Dzień dobry, kochani. Dzisiaj niedziela, ja troszeczkę jeszcze nie wyjściowo, ale już jest za piętnaście dziewiąta, zaraz idę się szykować do kościoła. Idziemy z Adusią, ponieważ u nas dzisiaj rekolekcje. Jest, e, tak jak mówiłam, ranek, ale ja wcześniej wstałam, słuchajcie, odśnieżałam ten taki zatwardziały śnieg, który skamieniał przed moim domem i e, też wjazd do garażu mojego Grześka samochodu. Tam mamy samochód i on był totalnie, słuchajcie, zasypany. No wiadomo, jego nie ma, więc nikt tego auta nie używał. Ale chciałabym go umyć, chciałabym posprzątać w tym samochodzie. No ten dojazd musi być, nie wiadomo kiedy ta zima puści i kiedy to wszystko się roztopi. Pomęczyłam się trochę, spaliłam trochę kalorii, także dzisiejszy trening mam zrobiony, słuchajcie, za free. Już Wam pokazuję, kochani, co mi się udało odśnieżyć, jak to teraz wygląda. No i oczywiście bierzemy się za sałatkę hot dog. Zobaczcie sami, słuchajcie, jest wreszcie dojście, dojazd do y, garażu, y, gdzie jest Grześka samochód. Y, Był totalnie zasypany, zobaczcie, tutaj zostało sporo takiego skamieniałego śniegu. Przyznam Wam się szczerze, że musiałam, słuchajcie, dosłownie rąbać ten śnieg łopatą metalową, bo nie dało się go tknąć w ogóle łopatą do śniegu. Yy, dlatego też tam, słuchajcie, zobaczcie, takie kawałki, kawałki mm, śniegu, takie dosyć, o zobaczcie, z bliska, takie ogromne głazy śniegowe. Chcę też dzisiaj, słuchajcie, ubrać choinkę tą świeżą, żywą, wnieść ją do domu. Przydałaby mi się druga osoba, nie mam nikogo, jest tylko Adusia. Sama trochę nie dam rady, bo jest naprawdę bardzo ciężka ta choinka. Z tytułu tego, że ma donicę z ziemią, okropnie ciężka. Słuchajcie, próbowałam sama troszeczkę ją, wiecie, przesunąć w kierunku domu, zza domu i wcale to nie było proste. Tym bardziej nie będę się siłować, wiecie, miałam problemy z tą rwą kulszową, więc mierzmy siły na zamiary. Słuchajcie, zimno jest, jest minus cztery czy minus pięć. Na patelni, która służy tylko do podsmażania cebuli, podsmażam cebulkę do rosołku, który tutaj się będzie za chwilę gotował. Wszystko powrzucałam, czekam aż zacznie, wiecie, troszeczkę mocniej się gotować, to sobie wtedy podkręcę, palnik. Cebulka w sumie już jest przypalona, gotowa, także za chwilę wrzucimy do rosołu. Ale teraz widać, kurki spacerują po deptaku, który im zrobiłam. Zobaczcie, jest tego śniegu naprawdę bardzo dużo i też takie są ogromne kawałki, tutaj zasypane całe schody. Nic nowego, nic dziwnego dla Was, przecież macie to samo u siebie. Pianeczka, kochani, pianeczka. O matko, przewrócę się. Pianeczka grzeczna, słuchajcie, wyjada ze swojego pojemnika chrupki, takie granulki, które specjalnie jej kupujemy. Ma wodę, ma też opakowanie tekturowe, taki kubeczek, ona sobie go uwielbia podgryzać. O, proszę, i już, i już wyciągnęła, bo jej przeszkadzał. No, zobaczcie, jak się bawi tym kubeczkiem. No szaleństwo. No jedz, jedz, nie będziemy ci przeszkadzać, jedz. No dobrze, nie przeszkadzamy, zamykamy piance, niech sobie siedzi w swoim domku. A ja, kochani, co? Szykuję się do kościoła. Dziś, moi kochani, zmierzymy się z sałatką hot dog. Wydaje się proste, bo dodajemy wszystko, co jest w hot dogu, jak kupujemy lub robimy sami. No dobrze, zaczynajmy w takim razie. Sałata lodowa, ogórek świeży, ogórki korniszone, cebulka czerwona, żeby ładnie wyglądała. Cebulka taka prażona, smażona, znalazłam ją w Biedronce. Sezam jasny, będzie potrzebny do podsmażenia bagietki lub chlebka. Chlebek, kilka kromek, masełko, prawdziwe, najprawdziwsze osiemdziesiąt dwa procent. Serek żółty może być już starty, ja mam w plasterkach, pokroję w kosteczkę. Do tego sześć parówek. W moim przypadku są te premium parówki tarczyńskiej. Mamy majonez, mamy ketchup. Tyle składników, słuchajcie, z tego ma powstać sałatka. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, kochani, kroimy chlebek na ala tosty. Dosyć drobno, będziemy podsmażać na patelni. Wrzuciłam y, nasz chlebek na patelnię, do tego dodałam masełko. Y, Będziemy robić grzanki, kochani, podsmażać ten chlebek, później posypiemy to wszystko sezamem.
Ten sezam fajnie tak otula i miesza się z tym chlebkiem. Teraz dodamy żółty serek rozdrobniony, żeby też tak nam się troszkę wtopił, tak jakby w ten, w te grzanki. Dusiu, nie tucz się, kochanie.
Mama, ja łyżką, taką. To jest zabawka.
Mhm. Słuchajcie, grzaneczki wyłączamy, zostawiamy do ostudzenia, żeby można było do salaterki wyłożyć. W międzyczasie, gdy piekły mi się grzanki, ja sobie rozdrobniłam serek na taką drobną niby kostkę. Zależy co macie, mogą być wiórka. Mam też obraną czerwoną cebulkę. Wrzucam do rozdrabniacza, żeby była drobna cebulka. Nie musimy jej sparzać, może być jak najbardziej surowa. Pięknie wygląda, bardzo ładna, czerwona i też ładnie się rozdrobniła. Kochani, kolejną rzeczą będą parówki. Te parówki musimy ugotować w wodzie i dopiero będziemy je kroić. Pokroimy ogórka na pół księżyca, razem ze skórką oczywiście, opłukany. Czas na sałatę lodową. Pół sałaty najpierw pokroimy sobie w ten sposób.
Ogórki korniszone, gdzieś tak pięć sześć sztuk. W moim przypadku są to moje ogórki. Delikatnie przekroję, żeby później maszynka miała łatwiej rozdrobnić. Teraz, kochani, przygotujemy taki dip, dressing. Zaraz tutaj sobie ogarnę, bo mam nieprzygotowany ketchup. Mieszamy ketchup razem z majonezem. Dodam łyżeczkę musztardy, choć w przepisie nie było, ponieważ ja lubię ostrzejsze sosy. I w ten oto sposób powstał nam taki dressing, który idealnie się będzie nadawał właśnie do tej sałatki. Może też się idealnie nadawać do um, hamburgerów, hot dogów, czy po prostu do jakichś nuggetsów. Moi kochani, wszystko gotowe, łącznie z parówkami. Zaczynamy wykładanie sałatki. Na sam spód, słuchajcie, odrobina sosu. Może przydałaby się raczej łyżka zamiast widelca, byłoby nam łatwiej nakładać sosik. Słuchajcie, na samym dnie. Tak delikatnie rozprowadzimy i wkładamy, kochani, grzanki.
Troszeczkę rozdrobnimy, bo serek posklejał, kochani, chlebek. Na grzaneczki ogórka, sosik, sałata, parówka, sosik. Oczywiście, jeśli tego sosu będzie za mało, to dorabiamy. Tak jak mówiłam, ketchup, majonez, może być też musztarda, cebulka, ogórek świeży, serek żółty. Kochani, tutaj bezpośrednio już ketchup. I ostatni składnik to cebulka zasmażana.
I tak oto, kochani, prezentuje się moja sałatka o nazwie hot dog. Tutaj mamy wszystkie składniki, które są niezbędne do zrobienia tej sałatki. Yy, oczywiście wszystkie składniki, które znajdują się również w przysłowiowym hot dogu. Także serdecznie Wam polecam. Zaraz będziemy próbować, smakować, czy to jest pyszne, czy smakuje. No na pewno, kochani, ponieważ my te składniki znamy. Tutaj jest wszystko, co jest w hot dogu. Jest ketchup, jest majonez, jest musztarda, jeżeli lubimy. Są parówki, jest cebulka zasmażana, taka podsmażana, jest cebulka świeża, jest sałata, jest ogórek kiszony, jest ogórek świeży. Matko, ślinka mi leci, kochani, na pewno pyszności, zaraz spróbujemy i się sami przekonamy. Fajna propozycja, słuchajcie, czy na Sylwestra, czy na święta, żeby coś innego, nie tylko jarzynowa, która zresztą i w tym roku u mnie zagości. Serdecznie polecam, no i zapraszam do skorzystania z przepisu. Pora skosztować tej pysznej sałatki. Um, oczywiście tutaj wszystkie składniki nakładałam warstwowo, więc trzeba się dostać do samego dna. Troszkę pomieszać, przemieszać. Kochani, wygląda obłędnie. Mam nadzieję, że i tak też smakuje, ale no nie może być też inaczej. Troszkę sobie tutaj zrzuciłam, nic nie szkodzi, nic się nie zmarnuje. Kochani, ładnie wygląda, naprawdę bardzo apetycznie. Na pewno też jest treściwa, czyli jesteśmy w stanie sobie pojeść tą sałatką, bo to tak jakbyśmy jedli prawdziwego hot doga. Moi drodzy, spróbujemy tej mojej nowej sałatki. Nigdy jej nie robiłam. Bardzo jestem ciekawa, jak smakuje. O matko, jakie to jest dobre. Mm. Słuchajcie, smakuje faktycznie, jakbyśmy jedli prawdziwego hot doga. Mmm, pycha. Jedno jest pewne, słuchajcie, na Sylwestra robię tą sałatkę, bo jest naprawdę przepyszna, a ta cebulka podsmażana. Mmm, miodzia. Łatwe, proste, szybkie. Wszystko tak naprawdę możemy kupić. Mmm. Słuchajcie, uczta dla podniebienia. A jak pachnie? Mmm.
Super. Czas otwierać kalendarz adwentowy, nadszedł wieczór. Ja dzisiaj, słuchajcie, szaleństwo. Oprócz tego, że odśnieżałam, oprócz tego, że robiłam sałatkę, gotowałam obiad, to również byłam w kościółku, pojechałam później z Adą na, e, słuchajcie, występ w Sędziszowie, gdzie było przepięknie, słuchajcie, naprawdę warte było iść i, słuchajcie, pooglądać to, jak pięknie dzieci tańczą, śpiewają i przedstawiają. Kochani, e, dzisiaj jest niedziela, dzisiaj jest dziesiąty dzień vlogmasu, czyli szukamy dziesiątkę, słuchajcie, otwieramy. O matko, jaki piękny misio z choinką, zobaczcie, jak ślicznie wygląda, zobaczcie, tuściutki, grubiutki misio z choinką, to jest dziesiątka, natomiast dziesiątka moja, dzisiaj sama otwieram, Ada ma koleżankę, więc nie będziemy jej przeszkadzać. Dziesiątka, dziesiątka, o dzisiaj spora dziesiątka, ale te pudełka bywają zmyłkowe, więc czasami w dziesiątce jest duże pudełko, na przykład nie ma za... O matko, zaraz się przewrócę. O litości, a cóż to jest, kochani? Co to jest? Zobaczcie. To jest taka podusia do make-up, do make-upu. No pierwszy raz coś takiego widzę, zobaczcie. Co to może być? Jeśli wiecie, dajcie znać. Wygląda jak, wiecie co, jakby mm, taka poduszka do nakładania podkładu, ale jest z takiego materiału jakby welurkowego. No trudno powiedzieć, do czego ono może służyć. Musimy się doinformować, poczytać, zobaczyć, co to w ogóle jest. Piękna dziesiątka, naprawdę bardzo ładna, sympatyczna, intrygująca i w ogóle mnie zaskoczyła. Dobrze, moi kochani, tyle, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy. Dzisiaj dzień szalony, bardzo dużo wyjazdów, bardzo dużo różnych rzeczy się dzieje, nie ma się co dziwić, kochani. Taka gorączka przedświąteczna trwa i, i, i wiecie, od przedstawienia do przedstawienia, od jasełek do jasełek, tu kiermasz, tu jakiś tam jarmark, tu zobaczcie, dzisiaj były jakieś występy, przedstawienia, jest u nas, tak jak mówiłam, są rekolekcje. Jutro jest spowiedź, na którą nie mogę iść niestety, ponieważ jest w takich godzinach, gdzie jestem w pracy. Więc dla mnie jako katolika jest to jakiś tam problem, bo nie mogę tak jakby się przygotować w pełni do tych świąt. Ale no muszę coś wymyśleć, może się uda gdzieś indziej. No dobrze, kochani, dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną, że oglądacie, subskrybujcie oczywiście, kochani, w tym przedświątecznym czasie. Aha, i jeszcze jedna ważna rzecz, kochani, wchodźcie na O L X-a i tam nakarmijcie psa. Wystarczy raz kliknąć w ciągu dnia i tam się dokładają, słuchajcie, jakieś tam, e, zapełnia się kostka. Tu sto procent kostki to karma dla tego zwierzęcia. Także zachęcam serdecznie właśnie do korzystania z tej akcji, póki ten okres przedświąteczny jest i możemy z czegoś takiego korzystać i pomagać.